Siemanko, z tej strony Adnitro i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie sądziłem, że nagram Epika. <laughs> Naprawdę, nie sądziłem, że nagram Epika na swoim kanale, ale jest. Nagrywa się. Nagrywa się, <laughs> no. Już się bałem, że się nie nagrywa. Znowu bym się wkurzył. I tak, nie piszcie w komentarzu, nie kupuję Thunderbirda ani żadnego tych z tego typu rzeczy. Dobra. Ostatnio kupiłem sobie tą bramę serduszkową taką i teraz nie mogę jej znaleźć nigdzie. 25 tych złotych monetek poszło, a ja nie mogę kompletnie znaleźć tej gry dalej. W sensie, no. Rozumiecie, no. Dobra, gdzie to jest? Słuchajcie, ja poszukam i widzimy się za chwilę. Okej, słuchajcie, nie mogę znaleźć w ogóle tej bramki, więc pomyślałem, że zagramy sobie w jakiś event. Ninjaki i... Co to jest to drugie? Nie chcę się załadować, to dobra. Za 60 dopiero będzie event? O kurde. Dobra, to otworzymy sobie skrzynkę. W sensie świnkę darmową. Złotą świnkę darmową. Może w sumie będziemy robić jakieś openingi z Epika. Nie wiem. Będziemy mogli robić jakieś openingi. Jezus, no takie rzeczy mi będziecie dać tylko do plecaka. Nie zakładam tego w życiu. Jeszcze jakby do słabszej postaci to okej, ale do niej? Nie. Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilkę, jak już odpalę jakąś gierkę. Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że zagramy sobie, zawalczymy w sensie o skrzynię, więc dobra. Co prawda przeszliśmy już na 3 gwiazdki, ale i tak chcę zagrać. W ogóle jaki wziąłem skład? Bo tak nie za bardzo popatrzyłem, tak po prostu kliknąłem. Nieważne, mniejsza z tym. O nie, nie wziąłem Chucka? O nie. Dobra. Rozwalimy ich i tak na luzie.
Cyk. No, na hita poszedł. Ten będzie przyzywał, a ten będzie atakował bombę. Dobra. To my rozwalimy najpierw tego. Albo tego, żeby więcej tych nie przyzwał. Albo tego już. Jak bijemy, to bijmy dalej. No i teraz oczywiście wszyscy na niego. No. No i wszystko dobrze. Dobra. Teraz tak, kogo tu mamy? Takich typków to cyk. To będzie akurat prosta runda, bo włączyłem jedną z najłatwiejszych, bo po prostu skrzyni z niej nie odebrałem, bo nie wylosowałem w kole fortuny i po prostu nie chciało mi się jakoś tak grać, więc... No więc po prostu na takiej łatwej planszy ten. Nie miałem odebranej skrzyni. W ogóle papryczkę naładowałem. O kurde. To będzie na finał. Czekaj, się tylko uleczę. No. I jelo. Co? Ile ty masz HP? No. Jak ta hita od czerwonego nie poszedłeś? Od Reda? To jak tak możesz? Przecież tak nie wolno. No i elo. Bombie dam. A jak bombie dasz papryczkę, to zje se i wybuchnie. Tak, tak właśnie to działa. Nie żartuję, ale dobra. Szybciutko se robimy. Gramy, gramy, gramy. Pyk. Pyk. I dobra, co wylosujemy? Na 3 gwiazdki raczej na pewno zdobędziemy. No, jest na 3 gwiazdki. Ile punktów? No. Ej, jak tu wylosować skrzynkę? Ej. Czekajcie, dobra, wygraliśmy, ale jak wylosować skrzynkę? Chcecie jak zdobyć skrzynkę? Teraz ja się pytam. Bo tak nie za bardzo ogarniam, jak ją zdobyć, skoro nie ten. No to se stoi, skacze. Co teraz będę mógł ją otworzyć? Nie, bo mam laga. Dobra, jest. Drinczek, 3 monetki 100 kasy. Także ja się z wami pożegnam. Nie wiem gdzie. Ja się z wami pożegnam razem z... No, nie wiem, dobra. Na turniejach, na moim koncie turniejowym, w sensie nie koncie, tylko tak jakby na mojej bazie w turniejach, w walkach, takich pojedynczych bardziej. Sezon nowy, 26. No i co? Papa i cześć. Pyk.